Elo, witam widzowie z Soviet Republic i dzisiaj jesteśmy na trybie live. Net wam mogę pokazać opcje, bo wiem, jak to się to robi. I takie opcje sobie możecie przepisać, żebyście grali. A ta mapa to jak coś to jest Wari coś jeszcze. Dobra, nie pamiętam, bo to było kiedyś. I zacznijmy tutaj. No co tutaj budujemy? Tą drogę. <clears throat> No, takie drugie też. Oczywiście F4 weźmy, żeby wyglądało prosto. Się równo musimy. Teraz sobie włączymy. No i co teraz? Oczywiście, że tak sobie nie utrudniłem, bo konwersację nie dałem. No i tak będziemy pierwsi zaczynać z zagranicznymi robotnikami. No to co by tu wybudować? Takie bloki też są. One są duże. Ale my nie budujemy najpierw miasta, bo nie mamy podstawowych rzeczy. Czekaj, tak jak biura budowy. My i tak nie dajemy.
No to teraz tak jedziemy. Tutaj dajemy taką drogę. Na biura budowy. Teraz tak prosto jedzie. I postawmy na darmowy. No i tutaj będzie oczywiście hydrofornia. Ścieki też muszą być. Oczywiście podłączę to do ścieżek, żeby mogli to wybudować. Pierwsze budownictwo biura budowy. Postawmy takie raz, dwa, trzy, cztery. No i co jest najważniejsze? To musimy ustawić, żeby za granicę, bo na razie nic same nie tworzymy. No i tak skopiujmy do innych budynków. I musimy kupić maszynę. Wiecie, dlaczego ja to robiłem? Bo podłączałem, żeby można było zakupić maszynę. Nie tak jak nie ma trybu realistycznego, że po prostu się tutaj pojawia. Tylko muszę na pewno mieć autobus. Tak po prędkości. Takie coś pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz co dalej z tą dzielnicą wody? I ścieków też może być. Na pewno bym nie zapomniał o małe o ujęciu wody. Tylko jakie tutaj jest? Jak jest to takie duże? 60 500 wody. No i chyba wyszło na to. Musimy postawić 50 wody, żeby... A to możemy tak ci tutaj, bo <clears throat> teraz potrzebujemy pompowni. Tylko możemy postawić taką większą <clears throat> na przyszłość i tak ona dużo nam nie zabiera.
Oczywiście to, jakiego jeszcze potrzebujemy. Jeszcze stacja uzdatniania wody. Też postawimy taką. I oczywiście nie zapomniałem takiej rzeczy. Tu zróbmy gdzieś jakiś rozdzielacz. Nie wiem po co. To zaraz podłączymy. Ja mówię na to i tak ścieżka żwirowa. Tak mi jest najlepiej. O i woda. To co jest najważniejsze. No i ten to podłączymy do rozdzielacza grubą rurą. Grubą rurą. No dobrze. O. No idealnie się mieści. Tutaj trochę usuniemy. O. No i rozpocznijmy budowę chyba. Dobra, rozpocznijmy. I to już budują. Teraz się zajmijmy się prądem. Prąd to już będzie łatwo. Transformator, tylko nie taki mały, może mały. Się przygotujmy. Nie wiem po co ja zostawiam, ale No i jeszcze o wysokiej linii wysokiego napięcia. Ale zanim to usuniemy <clears throat> i postawimy linię wysokiego, rozdzielacz wysokiego napięcia. To tak podłączamy. <clears throat> Mamy prąd. Podstację też zbudujcie. Teraz weźmy stąd podziemne przewody. Będziemy chcieli coś jeszcze podłączyć, to dodajmy coś takiego. Na razie bez drogi, żeby się nie skupiali. I tak. O. Jak to są skrypty, ja trochę mam, ale tych z pieniędzy to nie będę korzystał, z tego też. I z tego, tylko skorzystam z tego. Na przykład czas tylko. A, tego też mogę, bo to jest coś ciekawego. A czas to też może być. Tylko tego na razie nie użyjemy. Najgorsze.
Czy jak tutaj mamy pojazd? O, mam od jeździniec mogę przynosić, bo to jest motyw. No i oni budują takie małe budynki tym. Jakby ten budynek nie budowali, to bym się zgodził. Taki? Albo jeszcze gorzej, tak. A najgorzej, jakby jeszcze wybudowali rury takie. Korzystajmy z w ogóle z modu. O. To jest dużo rzeczy modów. Trochę rzeczy, a z modów trochę. No i dlaczego oni nie chcą budować tego budynku? Zatrzymana budowa. No spoko, mapę niech zbudują też. A to już budujcie. No i bym nie zapomniał.
Tak z tej strony. No i mamy. Taka tymczasowa droga do ścieku. Miejsce na wycinki drzew. No i to postawimy. Tego tartak. Oczywiście mamy jakieś dźwigi. Coś takiego. Gdzie mamy... O, ogrzewanie. To na przykład ogrzewanie elektryczne. My, ale my wiemy jaką. Gdzie tu jest coś? O to. Czekajcie. A co tam?
No tutaj postawimy ciepłownię. Teraz od... A i tu. Stawiamy tak. Tak nie kask. Zamknięta skrzynia razy 2 i razy 1 chłodnia. Jeszcze będzie z tej strony. Tu będzie idealnie. No i tak. Tutaj woda leci z miastowego rozdzielacza. Tylko muszę zbierać o coś takiego. To jest gruba rura, dobrze. No i jakość wody 9%. A na jakość wody dać 5%. No 9% idealnie. Czekają. Coś takiego zróbmy. Jeszcze jaki.
A zróbmy coś takiego. Oczywiście nie będę wprowadzał mieszkańców, bo i na pewno będzie zimno, kiedy wprowadził. Takie więzienie. A służba bezpieczeństwa to może być mała. No i droga. Jaka droga może? Tak. No i teraz to jest koniec odcinka. No to wbijajcie na live'a. Link macie w opisie kanału. No to pa pa.